Cześć dziewczyny, tu Kasia Sielicka, jestem lektorką angielskiego, prowadzę firmę Angielski w pracy z humorem i jestem tutaj, żeby Was zachęcić do programu Zadbana Finansowo Justyny Kwiatkowskiej. I chciałabym powiedzieć, że decyzja o udziale w programie była najlepszą decyzją w ubiegłym roku, najlepszą moją decyzją w ubiegłym roku, ale tak naprawdę była, wydaje mi się, że najlepszą decyzją mojego życia i słuchajcie, to nie jest przesada. I Justyna kazała mi się streszczać maks dwie trzy minuty, ja nie wiem, czy dam radę, ale to jest po prostu niewiarygodne, co się dzieje w tym programie. I to, co Wam Justyna zrobiła na liście, to wszystko, co dostajecie, te wszystkie moduły, ta cała zawartość, tak, to jest, ale dla mnie największą wartością było to, że Justyna tam była osobiście dla każdej z nas i każda z nas dostała jakby taką osobistą uwagę. W grupie na Facebooku, w tych kręgach, które są częścią programu, to było dla mnie, to była dla mnie największa wartość. Justyna ma ogromną empatię, ja nie wiem, jak to nazwać, tak jakby intuicję, szósty zmysł, ona wyczuwa, czego w tej chwili potrzebujesz, potrafi Cię nakierować i to naprawdę jest takie, <laughs> nie wiem, nadprzyrodzone, takie mega. Więc jest po prostu rewelacja. Pełtam się i gubię się, ponieważ jest tego tyle. Justyno, to nie jest zbyt składne, nie? To, co ja mówię. Ale jakby jak się współpracuje z Justyną? Jest to po, przede wszystkim oprócz tej całej zawartości merytorycznej, jest to bardzo, bardzo osobista współpraca. I mimo, że jesteśmy w grupie, to każda z nas ma czas Justyny. Justyna poświęca każdej z nas uwagę. Jest dużo uwagi na finanse, ale Justyna też jakby zwraca naszą uwagę na aspekty życia inne, które wymagają poprawy. I efekt programu u mnie to było to, że wywróciłam do góry nogami swoje życie na lepsze. Oczywiście tyle się u mnie pozmieniało, że ja sama nie wierzę. Wyglądam inaczej, żyję inaczej, mam inne relacje. I to była dla mnie największa wartość. Finanse są dla mnie osobiście były bardzo drugorzędne w tym programie, natomiast cała reszta wartości, wizja życia jest zupełnie inne. Dziewczyny, polecam. Po prostu jeśli się... Ja też miałam wątpliwości straszliwe. Uważałam rok temu, że to strasznie dużo za taki program i naprawdę z ciężkim sercem wydawałam te pieniądze, a teraz uważam, że wartość, którą dostałam, była co najmniej dziesięć razy większa. Że jak na to, co dostałam od Justyny, to to była bardzo, bardzo niska cena. Więc polecam serdecznie.